Po co praktykujemy gorliwość w młodym wieku? Jeszcze jedna sentencja Ewagriusza odnosząca się do gorliwości w wieku młodym. Praktykowanie gorliwości w młodym wieku daje gwarancję szacunku na starość. Już o tym wczoraj nieco powiedziałem, dzisiaj tylko to zdanie jest potwierdzeniem. Warto oddawać się gorliwej praktyce już w młodym wieku, bo to procentuje na starość, a tak jak pisze Ewagriusz, nawet daje gwarancję szacunku na starość. Więc jeżeli pragniemy szacunku na starość, musimy zacząć pracę już w młodości.